Witam serdecznie, Szymon Brukwicki, restauracja Hotel Ekspresja. Dzisiaj będziemy wałkować, wyrabiać ciasto, słuchajcie, a w sumie to zrobimy kulebiak z łososiem. Zapraszam do gotowania. Do przygotowania tej potrawy potrzebujemy świeży łosoś pokrojony w jednocentymetrową kostkę, świeży posiekany koper, czarny sezam, serek kremowy, świeżo posiekana cebulka, przyprawa uniwersalna, oczywiście przygotowana przeze mnie, masło, mąka, trzydzieści gram drożdży, mleko, jedno żółtko, jedno żółtko roztrzepane, dwa ząbki posiekanego czosnku i śmietana. Mąka oczywiście to królowa polskich mąk, Młyn Malczewski. Zabieramy się do przygotowania naszej potrawy. Pamiętajmy, aby nasze mleko było już takie w temperaturze pokojowej, więc do mojej miski wlewam sto dwadzieścia mililitrów mleka i wkruszam trzydzieści gramów drożdży. Wszystko wymieszam. Gdy już drożdże rozpuściły się w mleku, dodajemy trzysta gramów mąki, jedno żółtko, osiemdziesiąt gramów masła. Zabieramy się do wyrobienia naszego ciasta. Tak przygotowane ciasto odstawiamy na trzydzieści minut do wyrośnięcia. A teraz przygotujemy farsz do naszego kulebiaka z łososiem. Troszeczkę masła. Gdy nasze masło się już rozpuszcza, dodajemy cebulkę posiekaną i czosnek. Gdy nasza cebulka z czosnkiem są już zeszklone, przyszedł czas na łososia. To jest odpowiedni moment, żebyśmy go tutaj dodali. Sok z cytryny, troszkę soli.
Pamiętajcie, że łosoś jest bardzo delikatny, jak każda ryba, i on bardzo szybko, tym bardziej w tak małych kawałkach, będzie dobry w środku. Nawet jeżeli widzimy w tej chwili, że on jakby z jednej strony jeszcze jest surowy, to pamiętajcie, za mocno go nie smażmy, dlatego że ta obróbka termiczna będzie się jeszcze odbywała w piecu, w naszym drożdżowym cieście. Dlatego też już pozwolę sobie dodać serek kremowy na naszą patelnię, śmietanę trzydziestoprocentową. I gdy nasz serek kremowy już się rozpuścił, oczywiście ta o, woda, która tutaj jest w tych serach, w tym łososiu, w tym wszystkim jeszcze musi się zredukować, ale już w tym momencie możemy dodać świeży, pachnący zielony kopel. Ale jaki on ma dzisiaj kolor. Zwróćcie uwagę na to, że nasz farsz do kulebiaka, on zaczyna gęstnieć. I tutaj jest bardzo cienka granica między gęstnieniem a zwarzeniem się tego białka, który jest w serze, w śmietanie. Więc musicie wyczuć bardzo delikatnie ten moment, żeby nie przedobrzyć. Dlatego już za chwilę wyłączę mój farsz. Proszę bardzo, i to jest ten moment. Nasz farsz jest gotowy. Słuchajcie, miło, minęło już, przynajmniej u mnie, minęło już trzydzieści minut. Idę po moje ciasto. Gdy nasze ciasto już wyrosło, opruszymy sobie blat mąką i ciasto, ale piękne, przekładamy na nasz blat. Spójrzcie, jakie ono jest pulchne, rozpulchnione i wspaniałe, dobrze wyrobione. Podstawa, pamiętajcie, to żeby dobrze wyrobić ciasto. Musimy zrobić tak, abyśmy mogli to ciasto uformować później w taki ala sztrudel, żebyśmy mogli zawinąć tutaj nasz farsz do łososia. Trzeba sprawdzić, czy ciasto nie jest przyklejone nigdzie. Wszystko jest dobrze. Nasz kulebiak musi być naprawdę dopracowany.
Tak jest. Ciasto aż pachnie, słuchajcie, ono w dotyku jest takie pulchne, że aż szkoda piec. Teraz nakładamy nasz farsz z łososia. Jak pięknie pachnie koprem, cytryną, łososiem. Myślę, że może być to naprawdę ciekawe danie wigilijne również. Z jednej strony sobie zostawmy troszkę miejsca, żebyśmy mogli to później to ciasto ładnie zawinąć. W międzyczasie przygotujcie sobie blachę z papierem do pieczenia. Nasz kulebiak zawijamy. Tak troszkę w kopertę, żeby tutaj nam nic nie wypływało. Zaginamy rogi i zakręcamy. O, tak, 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 nasze ciasto. Tak przygotowany kulebiak umieszczamy. Hops, o tak. Na naszej blasze z mąką. Jeszcze delikatnie możemy nadać jemu oczywiście kształt. Roztrzepane żółtko za pomocą pędzla rozprowadzamy po naszym cieście i już prawie gotowy posypujemy czarnym sezamem. Kochani, tak przygotowane danie w temperaturze stu osiemdziesięciu stopni będziemy piec przez około trzydzieści pięć do czterdziestu minut. Życzę Wam powodzenia, zaraz podzielę się efektami. Po wyjęciu z pieca kroimy nasz kulebiak. Możemy go podawać na ciepło oraz na zimno. Następnie przekładamy go na talerz i już jako jedno z dań wigilijnych wędruje na nasz stół. Mam nadzieję, że to danie niejednego z Was zaskoczy swoim subtelnym smakiem.